Hej, cześć, witam was widzowie dzisiaj przy czymś zupełnie, zupełnie nowym. Możemy użyć jakiegoś bacona. Nie wiem, co to w ogóle robi, ale klikniemy, zobaczymy, co się stanie. I mamy Pet Park i słuchajcie, w tym momencie możemy sobie zobaczyć, jakie są tutaj wyspy, ale no oczywiście do tych wysp nie mamy totalnie dostępu. Zobaczcie, ile tutaj mamy wysp, normalnie jak w Pet Simulatorze, ale uwaga, jest to gierka Pet Catchers. No i tutaj widzowie łapanko petów i też oczywiście haczowanie. Ogólnie jest to gierka mega fajna podobno, pisało dużo osób, żeby sprawdzić i w ogóle, więc dzisiaj widzowie, dzisiaj sprawdzamy ją w taki sposób, że nie wydajemy robuxów. Myślę, że nie ma co wydawać, po prostu na początku ocenimy gierkę, damy jej szansę, jak będzie fajna, wam się też będzie podobała, wiecie, jakby w tym, co nagrywam i że będzie fajnie się oglądało, dajcie znać łapeczką w górę, dajcie znać subem, oczywiście z dzwonem na tym kanale, to zrobię więcej i oczywiście kupimy jakieś Game Passy, żeby sobie tą gierkę usprawnić, no ale na razie wygląda to całkiem ciekawie. Dobra, coś odpaliłem. Ej, co jest w ogóle? Dobra, nie gadajcie, że tu są sekrety. Właśnie ktoś mi mówił, że nie dość, że w tej grze mamy łapanie petów, dosłownie lepsze od Pet Simulatora, do tego takie bardziej free to play, no bo mniej mamy Game Passów, już same Game Passy widzę zachęcają, no bo wydamy na pewno mniej niż w pecie. I teraz tak, tutaj mamy Catching Guide'a, czyli ziomeczka, który nam powie, jak tutaj łapać. No i to jest Pet Park, nie? Jakieś mega urocze stworzonka. No i tutaj mamy Capture Cube'a, czyli takiego cube'a jakby w Pokemonach, nie? Że możemy sobie, nie wiem, no chcę, żebyśmy tutaj złapali w każdym razie, jak widzicie, żebyśmy złapali sobie jakiegoś pieska, ale ja zanim to odpalę sobie kody, bo wiem, że tutaj są. Właśnie zobaczymy, czy będą działały, dobra. Okej, czyli właśnie nie wiem, wiecie co, być może muszę zrobić jedno, tak, okej, czyli trzeba po prostu tutaj zafollowować. Nie wiedziałem, że to będzie aż tak potrzebne, bo ja te kody znalazłem na innej stronie, więc tak, zaraz sobie te kody wpiszemy, ja sobie ich zafollowuję, bo widzę, że chyba trzeba, no póki co trzeba. Dobra, wejdźmy sobie tutaj, bo coś odblokowałem, jakąś skrzynkę, no dobra, w sumie jeszcze nie zacząłem łapać, nie wiem, co w tej grze tutaj się dzieje, ale dobra, klikamy, musimy klikać szybciutko, dobra, to klikamy, no i co nam wypadło? Wildberry, mamy te rare cuby, dobra, co my mamy w inventory w ogóle? Itemki. Patrzcie, to jest normalnie jak w jakichś Pokemonach. Mamy Capture Cube'a, który właśnie jest do tych rare petów. Mamy też tutaj 100 expa, kiedy użyjemy tego na zwierzaczku. Nie mamy zwierzaków, także złapmy swojego pierwszego. W ogóle znalazłem secreta od razu w pierwszy tutaj, wiecie, pierwsze wejście do giery, mamy secreta. Jeżeli są jakieś sekrety, których ja nie znam, dajcie mi znać, to sobie ogarniemy na odcinku i wszystkie jakby z komentarzy będę wybierał, co pisaliście, pokażę na odcinku i słuchajcie, wtedy sobie pochodzę i zrobię to, co mi napiszecie, nie? Chyba że nie mam do czegoś dostępu, to mi nie piszcie, że mogę coś zrobić. Dopiero gdzie tutaj jestem, nie? Jak tutaj jestem, to możecie pisać, że ej, Merez, na przykład tutaj na spawnie pominąłeś coś, nie? No to spokojnie możecie pisać. No i co my tu mamy? Mamy takie Jakby nieskończone, coś takiego i ziomka normalnie do pudła pakuje. No i mamy tutaj sukces, wiadomo, no, raczej trudne to nie będzie. Mamy Kitty. No chciał, żebym złapał pieska. To jest piesek? Co to jest? Nie, no to chyba królik jest normalnie. Więc tutaj nie warto chyba używać rare cube'ów, tylko te takie, wiecie, te nieskończone. No mamy tak naprawdę podstawowe cuby, takie podstawowe pokebole. No i uciekł, ale ja tak naprawdę mogę go łapać, wiecie, w nieskończoność niby, nie? Jeżeli chodzi o te zwykłe, ale to jest początek, bo później, wiecie, później to nam nic nie da, że będę cały czas łapał. Mamy tak, możemy je wyekspić, mają swój level, widzę, że o, i mamy gdzie zdobyty i kiedy, 28 marca, dobra, to powiem wam, że grubo, tutaj gierka zapamiętuje. Idźmy do tej babki tutaj, śmado, do tego catching guide'a w sumie, no i co ty nam powiesz, okej, no czyli mamy pierwszą nagrodę od niej, 108 coinów, dzięki ci, miła dziewczyno. Dat dogi, okej, czyli no dobra, czyli jakby początek, amazing pety, no i mamy tutaj generalnie jakby te rarity, nie? Zależnie od tego, ile mają gwiazdek nad sobą. Możemy Rare Bunny złapać. No myślę, że będzie całkiem spoko. Dobra, to złapmy sobie Rare Bunny jakiegoś, tylko nie wiem, jak on wygląda. Tu chyba chodzi właśnie o te. Co my tu mamy? Mamy 6 pecików złapać. No dobra, to złapmy tego pieska. Myślę, że go od razu złapiemy, on jest bardzo fajny. No i tak, mamy pieska i w tym momencie, jak to w ogóle wygląda, jeżeli chodzi o pety, ile ja mogę ich nosić, to też jest ciekawe. Equip, no tutaj, no niestety, mamy too many, czyli no tak naprawdę możemy nosić tylko dwa. Ile kosztuje jakby jeden slocik? A, to 3 się dostaje. Dobra, czaję, nie ma tego zbyt wiele. Ciężko będzie. Mamy dwa, ej, tutaj to był rare, tak? Okej, czyli on był rare, ten Bunny. No spoko, dobra, czaję. Czyli tak, zależnie od tego, ile mają gwiazdek nad głową. Patrzcie, tutaj mamy Bunny'ego, no i odpalmy sobie tego Rare Cube'a i on łapie rare postacie, znaczy rare zwierzaczki, pety, więc tak, dobra, już kumam, widzowie, spokojnie. Zaraz ogarniemy, więc mamy dwa te rare, które mają dwie gwiazdki, są lepsze, no to w tym momencie możemy sobie lecieć dalej, tylko jestem ciekaw, co później, czy ja z tymi petami będę mógł się bić z innymi peciszkami, bo wiecie, to troszkę takie niby Pokemony, ale nie do końca. No i tak, mamy pierwszego rzadkiego peciszka. I mamy teraz Big Challenge i musimy złapać trzy pety. Ej, to powiem, to jaki to Big Challenge? Pani, co ty mi tu gadasz? Dobra, to łapiemy kogokolwiek tak naprawdę. Zróbmy sobie te początkowe questy i odpalmy też te kody, bo kody mi się na pewno przydadzą, wiecie, będzie mi łatwiej zacząć, bo totalnie gramy free to play pierwszy odcinek. Dopiero później zrobimy sobie jakieś granie tam może za Robux. No zobaczymy, nie mówię, że będziemy używali, po prostu na razie gramy sobie totalnie, żeby poznać gierkę, nie tam na wariata, żeby przejść wszystko za Robuxy, bo to bez sensu. Także zobaczmy sobie, co tu się dzieje, siemano. No i dobra, zobaczmy. Mamy, no super, super. Czyli tak, jest to nagradzające. No super. Inventory Space'a i mamy upgrade pada. No i dobra.
Czaję, więc sprawdzimy sobie tutaj za chwilkę. Czyli mamy 10 pet storage'a za to, że... A, tutaj za coiny, dobra, no to fajnie i to jest tyle, tak? Później pewnie na kolejnych mapkach będziemy mieli tego więcej. No i zobaczmy sobie, ona mówi, że musimy teraz sobie odblokować kolejną krainę. Funny Hawk. Hawk? Hawk? No, w każdym razie idziemy sobie to odblokować. Mamy tego bacona, ale on na razie jest bez sensu. Zróbmy sobie... O, i następny event za 13 minut, patrzcie. Za 13 minut nie będzie nic, no nie będzie niczego. Mamy boss rusha o 12. No ja gram w nocy, także wiecie, tak to wygląda. Treasure jakiś, no dobra, spoko. Odblokowujemy, lecimy dalej. The Cube Shrine, okej, czyli musimy coś tam sobie odebrać. Mamy tutaj generalnie nasze peciszki. No nie wiem, mogę dać im jakiegoś treata, ale nie wiem, czy to się opłaca teraz, bo to pierwszopoziomowy tutaj peciszek, no to bez sensu chyba. No i tak, mamy ten level, dajmy mu jednego. Ile on dostanie? Stówkę tylko. Dobra, to... Nie, co? Dobra, widzowie, co ja odwaliłem w ogóle? <laughs> No tak, jak damy until level, no to dopóki nie dostanie poziomu. No nie przeczytałem do końca, wiecie? Ja myślałem, że tam jest napisane unit level, czyli jakby poziom jednostki. Źle przeczytałem i sobie źle to przetłumaczyłem. Dobra, drugi poziom mamy, no daje nam to plus 1, 1, 12. Czy to jest mocne? Absolutnie, widzowie, nie. Mamy zamiast 1, 1 monet za złapanie mamy 1,12, także no mega lipa, zużyliśmy nasze tutaj treatsy, ale myślę, że zaraz z kodu sobie też weźmiemy. Mamy darmowego hoverboarda, serio gościu, normalnie dasz mi hoverboarda? Co ty gadasz, nie mam możliwości. Dobra, Discover, 20 peciszków tutaj, Discover, dobra, to mamy tak. Mamy ogólnie jakąś tutaj Legendary Peta, czyli tak, jeżeli chodzi o... Jakby wiecie, Pet Index to jest fajny, bo za niego dostajemy ciągle jakieś nagrody. To jest coś jak w Jumping Pecie było, no niestety Jumping umarł, ale no generalnie coś w tym stylu, że wiecie, tutaj możemy sobie coś dokupić, za każdego peciszka dostajemy jakąś tam fajną nagrodę, także moim zdaniem bardzo spoko. Mamy też peta, patrzcie jakie słodkie peciszki, normalnie tutaj świnka jakaś jest z nami, krówcia, ale wiecie co, może my sobie ogarniemy taką z dwoma. O, tu jakiś kurczak, dobra, dawaj tego kurczaka, jak się fajnie uśmiecha, dobra, ja będziesz mój. Tylko tak, widzowie, jeżeli chodzi o te tricy, to oczywiście, że zmarnowałem tym. O, tu mamy jakiegoś smoka trzy gwiazdki. Nie no, ej, dobra, jednak mieliście rację, żeby sprawdzić tą gierkę, nie? Bo ja tak mówię, nie, no coś będzie słabego, ale jednak patrzcie, dragona trzygwiazdkowego, o ty gościu, dobra, próbujemy jeszcze raz. No i tak jak myślałem, później te nasze rare cube to już nie będą wcale takie, wiecie, fajne, nie? Ale mamy PT Lucka, no i ogólnie później będziemy mieli lucka zwiększonego razy 1, 2. No dobra, jakby jeżeli jeszcze trzy razy tutaj zepsujemy to, więc spoko, bo to wynagradza. I teraz tak, mamy razy 2 plus 8, no i tutaj już ten bunny jest bez sensu, także ja naprawdę na razie nikogo nie karmię, chociaż troszkę to brzmi chamsko, ale naprawdę nie karmię, bo później będą problemy, nie? Lepiej sobie po prostu tutaj, ej, tą krówkę też chcę mieć, mimo że ona nie ma dwóch gwiazdek, dobra, ja ją chcę, dobra, łapiemy ją.
Bo w sumie, widzowie, pet index, nie? Także tutaj musimy myśleć też nad indeksem. Mamy odkrycie krowy, spoko, może tak być. Dobra, i mamy tak, musimy pet equip, spoko, czyli tak, musimy zdobyć 400 coinów, 5 peciszków i jeden pet equip upgrade, ok, czyli tutaj. No to możemy to już kupić. Mamy pet storage, mamy coin multiplier, no okej. I tutaj mamy tą deskę, tak? Tylko ta deska, no na razie to jej nie mogę zdobyć. Nie wiem, co on tam mówił, co ja dokładnie kiedy ją dostanę, ale okej. Może ona gdzieś tutaj jest, tylko ja jej nie widzę. Ja nie wiem, jak deska wygląda w tej grze, ale dobra. Mamy tutaj pierwszą nagrodę, czyli monetę za robienie tutaj, widzowie. Dobra, dajmy coin multiplier, okej, spoko. Czyli na tej mapce możemy sobie łapać dalej tutaj peciszki, no i tak naprawdę robić misję, wiecie, do tego, żeby no tutaj ziomek nas przepuścił dalej, żeby w ogóle, wiecie, tutaj jakoś ładnie to poszło. Patrzcie, mamy Auburn Woods jakiś, także możemy przejść jeszcze dalej, no ale zobaczcie tutaj kto stoi, kapibarka, normalnie, z piękną brzoskwinką, nie, raczej pomarańczą, pomarańczą na głowie, także piękna pomarańczka na głowie, złapmy ją, no dawaj, no nie escape'uj, gościu, nie uciekaj, normalnie, chodź do nas tutaj pięknie. No i ja już te kodziki, widzowie, ogarniam, bo zapomniałem, że mam wpisać kody, a mógłbym dostać jakieś fajne pewnie cuby, nie wiem, co tam dokładnie dają, ale coś na pewno, na start no się przyda. Dobra, mamy tutaj Dragona, Ducka i mamy kapibarkę, mega piękny skład, także tutaj możemy lecieć dalej, złapmy jeszcze sobie tą świnkę. On chyba chce, żebym łapał te rare pety, tak mi się wydaje, bo wtedy mi się misja nalicza. Danger Killer Slimes. Ej, patrzcie, jakie to jest fajne, nie mogę, ta gra jest naprawdę ciekawa, nie? W sensie naprawdę taka wciągająca, bo jak mamy na przykład Pet Simulator, no wiem, jestem hejterem, ale naprawdę, jakby dużo trzeba wydać, żeby w ogóle grać Robuxów, a jeżeli chodzi, widzowie, o granie, to i tak nie jest aż tak przyjemnie jak tutaj, bo tutaj naprawdę no, mega fajnie to wygląda. Czy ja mogę tego bacona? O, naprawić mogę. Dobra, to naprawiamy normalnie. I teraz mogę sobie użyć i polecieć do respa, tak? W sensie na respika. Dobra, czaję. Ej, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Tylko nie wiem, dlaczego się tepłem do tego samego miejsca. No to zróbmy sobie pet storage, okej, mamy to. No i co, gościu, mi jeszcze powiesz? Mogę kolejnego peciszka złapać, znaczy założyć. Epic Dragon. No to mamy Epic Dragona. Tak szczerze, także gościu spokojnie, Catch a Dragon. No nie, no mam Epic Dragona, on co mi tutaj gada w ogóle. Dobra, to tak, mamy trzy pety i te pety chyba zwiększają nam coś, nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale tak, on chce, żebym złapał Dragona, więc to raczej bez problemu, już raz nam się udało, to myślę, że dalej też się uda. I pamiętajcie, mówcie mi, gdzie są sekrety, bo naprawdę tutaj w tej grze widzę, że tych sekretów będzie całkiem sporo, ja zapominam tych kodów pisać, wiem. Ale tak się wciągnąłem, że nie mogę, widzowie, kodzików wpisać, naprawdę, nie no, zaraz to zrobię. Dobra, mamy tego Dragona i on mi da hoverboarda, dobra, to będzie piękny odcinek, jak już będzie hoverboard, to będzie ok. No, mogę Shrine'a użyć i widzowie, no tak sobie myślę, może użyjmy tego. Okej. A, tego też mogę. Czyli dostajemy Wildberry 350, co? Ej, to jest mega dużo. Przecież ja tam nakarmiłem chłopa prawie całymi. Epic Cube'a mamy.
Dobra, czy jakieś skrzynki tutaj są takie pochowane? Fajnie, naprawdę fajnie. Może być coś pod wodospadem, znając tą grę? Nie, no tutaj nie ma. Na razie nie będę sprawdzał, ale naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Mamy itemki, mamy tego Epic Cube'a, to się przyda na coś potężnego. Możemy też w sumie nakarmić naszą kapibarkę tutaj w, wiecie, no po prostu, dobra, możemy sobie rzucić. No i tak, until level, no jak dam, to ile on tego wyrzuci? Całkiem sporo, nie? No stówkę. No i dobra, to nie jest źle. I teraz tak, kapibarka nasza ma, no tak naprawdę ona zaraz będzie gorsza, wiem, bo przejdziemy dalej, wiem, widzowie, że to nie ma sensu. O, właśnie, mówiłem, wiedziałem, że mamy jakiś sekrecik. Dobra, więc mamy Rare Cube, no i 16 tysięcy coinów to jest naprawdę dużo. Lećmy do chłopa po hoverboarda, odpalmy sobie te kody, bo już totalnie tutaj, wiecie, nie wiem, na co ja czekam. Mamy tak, no i mamy Sickboarda. Siema, no śmiesznie trochę stoi, tak niezbyt tak mega ładnie, ale myślę, że i tak spoko, nie? Dobra, sobie zobaczmy, jak to dalej wygląda. Mi się to podoba. Na razie mi się gierka podoba, bo ma taki najlepszy pomysł ze wszystkich takich gierek podobnych do Pet Simulatorka. Tu coś się świeci, to już widzę, ale nie wiem, co to robi. Ej, te slimy biją. Aha, dobra, patrzcie, normalnie. Złapane peciszki walczą, dostajecie wtedy expa, czyli tak naprawdę teraz tutaj no, nawalają sobie w niego po prostu. Co tu się dzieje? Mamy mega slime'a. Czyli im lepsze pety teraz będę miał, to lepiej będę tutaj atakował. I jeszcze te slimy mnie biją. Patrzcie, HP straciłem. Ej, to naprawdę się dzieje. HP straciłem. Dobra. No powiem wam, że grubo. Naprawdę grubo się dzieje. Tutaj mamy jakąś bramę. Nie wiem do czego. Tutaj ziomki stoją. Jakieś, nie wiem, najlepsze koksy pewnie. Otwieramy sobie skrzynkę szybciutko. Jeszcze tutaj, widzowie, na odcineczku Wildberry pełno tego mamy. Frosty Peaks. Ok, czyli teraz potrzebujemy tak naprawdę coinów. Mamy jakiegoś shopa. Rare Cube chłop sprzedaje, 25 jeszcze ma. Mystery Egg i Epic Cube'a. Wiecie co? Cube'a weźmiemy i Mystery Egg. Zobaczmy, albo wiecie co? Otwórzmy sobie 5 takich Mystery Eggów. Dobra, lecimy. Ej, co jest normalnie? Ultra Lucka możemy kupić na 20 minut. Triple Hatcha. Nie no dobra, haczujemy. Powiem wam, że Mystery Egg ma tutaj Possible Pets, ok, czyli common jakiś, 30% nam wypadł. Nie kupujemy nic, jak mówiłem, na razie free to play. Kolejny, taki tutaj wiewiórka ziomek. Dobra, 27,5 chociażby wypadło. O, mamy coś, 20%, także tutaj fajnie te jajeczka można wykluwać, patrzcie. Ej, co jest? Totalnie rośnie, patrzcie. Jaki odpalony gościu w ogóle. Okej, co to jest w ogóle? A, czaję, dobra, widzowie, trafiliśmy normalnie unicorna w tej grze, czajcie? 1 na 200, spoko, bardzo fajny Mystery Egg. Jeszcze mamy Epika. Ej, dobra, ten opening, widzowie, mega oddał. Patrzcie, co my mamy. Ziomeczka, który daje nam 6,5 razy coinów i 65 ataku. Tutaj jaka piękna pszczółka, 24, 12 tutaj sowa. No i co tu się dzieje? Dobra, dawaj gościu, tutaj łapiemy go. Wiem, że pewnie można ich zdobyć, zdobyć te peciszki, ale i tak się jaram, bo trafiliśmy, widzowie, unicorna na nowym koncie free to play, totalnie. Mamy jakiegoś Black Mistrza, siemano, ziomeczku Kowalu, slimy i ich król, dobra, czyli musimy pokonać slimy, dwa slimy. Tutaj możemy sobie kupić rzeczy i na to będziemy zbierali to na pewno i widzowie, myślę, że będziecie chcieli kolejnego odcinka, wiecie, tak mi się wydaje. Zostawcie łapeczkę w górę oczywiście, zostawcie subika z dzwonem, bo naprawdę jestem ciekaw, czy chcecie więcej, bo mi ta gierka wygląda na mega fajne takie kolejne odcinki. Mamy level upa, w ogóle nie wiem, co mi daje level up, bo tak naprawdę nie wiem, gdzie ja mam ten poziom. Dobra, claimujemy kolejne rzeczy w ogóle, co ja robię? Okej, zobaczmy sobie, co my tu mamy. Mamy jakąś potkę, power upy, Feeling Lucky i Lucky Roll. Okej, to nie potrzebuję. Tutaj mamy więcej pieniędzy, obrażenia, expa. I teraz na co mi ten expik jest tak naprawdę? Gdzie ja to mam, widzowie? Który ja mam poziom? Czekajcie, coś tu jest? Mamy 19 złapanych, 5 haczowanych, coiny, gemów nie mam. Dobra, czaję. No to na razie mniej więcej kumam, ale też nie do końca. Także zobaczymy. Wiecie, tutaj czeka nas potężna przygoda. Respawn Tom. Czym jest ten Tom potężny? Co on robi? Mystical Tom. Okej. Czyli możemy zespawnować sobie ponownie bosika na danej mapie? Ciekawe. Gościu tu łowi, patrzcie, co ma. Emperor Penguina. Tutaj ma jakiegoś po prostu nosorożca, krokodylka. No fajnie, fajnie, czyli ziomek sobie może łowić. Dobra, czyli pewnie można to łowienie gdzieś ogarnąć. Mamy te potki do użycia, na razie nie chcę. 50 healtha, dobra, będziemy potężniejsi. Większe obrażenia i widzowie pet storage. Okej, czyli tutaj na tej mapie też już wszystko mamy. Musimy wrócić do ziomka, to jeszcze wrócimy. Ej, no ja się wciągnąłem, powiem wam, że chcę skończyć, ale naprawdę potężnie. Także generalnie, znaczy no właśnie nie chcę kończyć, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, Mystery Egg bardzo oddał. Na razie, widzowie, jeżeli chodzi o to, to na tyle. Lecę wpisać sobie kody jeszcze, zobaczymy, jakie tam są tak naprawdę. No i dobra, jeszcze dostałem kolejną misję tak naprawdę od razu. Czym jest to? Patrzcie tu. Ej, patrzcie, przez 2 minuty mamy do złapania jakiegoś zioma. Więc użyjmy tego najlepszego cube'a, który nam właśnie... I on się despawnuje później, ten typek, ten pecik. Co jest w ogóle? Ej, dobra, ja nie mogę się oderwać od tej gry. Mamy tak, mamy jakiegoś Frigidusa. Frigidus brzmi jak Dominus, nie? Taki kolejny. Dobra, więc fajnie to wygląda. Mamy te tutaj kaczki i tak dalej. Zobaczmy, tutaj ładnie się nam nabija pet index. Fajna, fajna gierka. Bardzo, bardzo ładna gierka. Myślę, że się zaprzyjaźnimy, tym bardziej, że coraz więcej osób gra w to. No to, że Toilet już przegonił Pet Simulator, to Pet Simulator to nie muszę mówić, ale tutaj widzowie, że to przegania, no naprawdę. No w sumie nie dziwię się, bo Pet Catchers jest naprawdę takie przyjemniejsze do grania, jest więcej do robienia po prostu. Tutaj jeszcze Kowala szybko możemy oddać i on coś tam nam kolejnego da, więc tak naprawdę catch, no dobra, znowu złapać 4 peciszki. Także widzowie, czy chcecie kolejnego odcinka? Łapeczka w górę. Dobra widzowie, wpisuję kody, mam ich zafollowowanych, nie wiem, co ja mam tu kliknąć. Klikam na tego followa tutaj, ten przycisk i totalnie to nie działa, także może mi podpowiecie, jak to aktywować i wtedy sobie odpalimy kody, bo ja je mam wszystkie, no ale nie wiem, jak użyć. No wpisuję tutaj sobie i totalnie się nie da, nie? Jakby mamy, że Aha, że to nie jest dobry kodzik, dobra, to może inny jakiś wleci, nie wiem, zobaczmy. Może generalnie już zostało mało kodów takich aktywnych. A nie, dobra, czyli jednak działa. Nieważne, widzowie, to odbieramy. Czyli jest tylko Bright, Brite, <laughs> mamy Russo Play, to raczej będzie. Mamy Peciszka, jakby tutaj youtubera, kolejny youtuber Gravy, mamy też Lucky, zobaczmy, jak Lucky nie wejdzie, dobra. Update 1, czy jest? Też już nie ma. Czy Voidy są? Zobaczmy, no i Runes, zobaczmy, runy, no niestety nie ma. Także widzowie, nie zdążyłem na kody, ale mamy kilka fajnych tutaj peciszków. Patrzcie, mamy ziomków tak naprawdę, youtuberów. No dobra, fajnie. Więc to by było na tyle i siemanko.